Cześć, dzisiaj pokażę Wam bardzo ciekawy temat, mianowicie demontaż błotnika w Zafirze, ale nie będzie to cały film na temat demontażu błotnika w Zafirze, dlatego że odsyłam Was do, jeżeli interesuje Was akurat demontaż błotnika w tym modelu, odsyłam Was do takiego przykładowego instruktażowego filmu, który tam wrzuciłem. Link do tego filmu będzie gdzieś tam niżej, prawdopodobnie pokażę Wam. Możecie się cofnąć tam i zobaczyć, jak zdemontować tego typu błotnik, ale nie ma tam jednej rzeczy pokazanej, mianowicie demontaż przedniego błotnika w Zafirze utrudnia ta śruba, która jest pod tą trójkątną szybą, nie? Pod tym kawałkiem trójkątnej szyby. O, żeby to odkręcić i potem wmontować nowy błotnik, to potrzebujecie to zdemontować, nie? I teraz pokażę Wam, jak to zrobić. Odpowiadam, większość osób zapewne będzie myślała, że jest to przyklejany element, jest to szyba przyklejana, nie? Szyba jest wkręcana z uszczelką. Jak w większości tego typu samochodów, gdzie takie coś mamy, to tak właśnie jest, nie? I teraz pokażę Wam, jak to zrobić. Czyli sobie zapauzuję filmik, zaraz do Was wrócę, bo tu jest ta jedna śruba, która będzie Wam trzymać. Pokażę Wam to na przykładzie prawej strony, gdzie po prawej stronie błotnik mamy zdemontowany, bo akurat wyszedł. Czasami jest tak, że te śruby są lekko poluzowane i możecie, jak szarpniecie, to wyślizgnie się, nie? Ale tutaj akurat nie. Pokażę Wam na tamtym przykładzie, tamtego boczku, jak to zrobić. Pierwsza rzecz, którą musicie zrobić, to odchylić tutaj to wygłuszenie tego słupka. Do tego celu przyda Wam się jakieś takie plastikowe narzędzie, na przykład jak to. I jeżeli macie taki plastik, to musicie go, na pewno macie, jeżeli jest to Zafira B, to na pewno to macie, to właśnie jest to taki specjalny zatrzask, który trzeba po prostu podważyć, o, czymś plastikowym, żeby nie porysować Tak, uważajcie, żeby go nie połamać. Ja sobie jeszcze tutaj z tej strony podejdę czymś cięższym, o, w ten sposób. To zrobimy. Sobie podłożę coś takiego. No, jedną ręką będzie mi źle, dlatego zapauzuję, bo sobie tutaj go podłożyłem i teraz z tej strony sobie wypchnę tym, nie? Dlatego zaraz do Was wrócę. No i dobra, no i on Wam musi wyjść do tej pozycji. Jak on już Wam wyjdzie do tej pozycji, to w zasadzie to już Wam się rusza. Musicie delikatnie sobie podważyć to też czymś plastikowym, pamiętajcie, że puściło tam z takich głównych zatrzasków.
Naszych wydatków Jedno z nich dotyczyło tego, czy
O, w ten oto sposób.
w naszych gospodarstwach domowych. Takie podwyżki są niezmyślone, odpowiadają.
I tutaj schodzi Wam ten boczek z tym plastikiem, tu się będzie gdzieś trzymał. Tego delikatnie
Natomiast w naszym programie więcej i płacić zdecydowanie niższe podatki.
też podchodzicie
O podatkach mówił też Dariusz Marcin Zaborski dopytywał,
i do góry go, o, wyciągacie, nie? Trochę do góry go trzeba pociągnąć i Wam wychodzi cała filozofia.
rządziła właśnie Lewica.
To jest pierwszy etap. Pierwszy etap za nami, ja go sobie gdzieś tutaj chyba wrzucę. Pierwszy etap za nami. I teraz w drugim etapie musicie ściągnąć tą część zaślepki deski rozdzielczej. Do tego celu używacie tych samych narzędzi. Tylko już mi gdzieś tą drugi uchwyt gdzieś już mi kuźwa wcięło. Cholera jasna. I już go nie ma, a przed chwilą był. No dobra, spróbuję tym, ale nie wiem, czy tym mi akurat wyjdzie, nie?
Wzmocnić program wsparcia czynszu.
Dlatego nic nie widzę, gdzie on mi upadł.
W studiu debata trwa.
Podważacie to tak samo. Moment, pokażę wam może. Tylko tym to chyba gówno zrobię. Musicie mieć cienkie, fajne uchwyciki. Znaczy te. Z tamtej strony i z tej strony do góry. O, dokładnie to za to możecie szarpnąć. Tutaj sobie coś wstawić, na przykład to. To jest kurde za duże, mi tutaj przeszkadza i chuj z tego jest. O. Dobra. To musi trochę poszczelać, bo to wszystko na takich, to się trzyma na takich dwóch wciskach, nie? Głównie. I jak to się już rusza, państwo, panowie, to wam musi zejść. Szarpiecie do góry. Śmiało, nie bać się.
Śmiało, słuchajcie, nie bać się, kurwa, ja mam chujowe te. Mam jednego tylko. Tutaj mi trzyma w tym miejscu i tym nie podejdę. Muszę poszukać innego, albo podejdę. Śmiało szarpiemy do góry i nam wychodzi. O, w ten oto sposób. Tak to wygląda, czyli macie te dwa główne bolce, wam będą to trzymać. A tu dalej to są jakieś tam, o, takie pierdoły, nie? Takie plastikowe zaczachy. On się głównie trzyma tutaj na tych dwóch, nie? I jak to już mamy... Czy ja się zastanawiam, gdzie ja zgubiłem ten drugi mi wypadł, no. Jak to, słuchajcie, mamy, to odkręcamy po prostu tą szybkę. I teraz też bardzo ważny tip, uwaga, żadna... Tutaj nie będzie wam pasować ani nasadka ósemka, ani nasadka dziesiątka, tylko bierzecie sobie oczkowy kluczyk szóstkę i po prostu... No kuźwa, wszystko mi leci. I po prostu tą szybę wykręcacie. I jak wykręcicie, ściągacie i macie piękny dostęp do błotnika.